Samolot właśnie wylądował. Na lotnisku jest dużo ludzi. Czy jesteśmy już na miejscu? Będzie fajnie! A co z nami? Nie panikuj, przeżyjmy przygodę. Ułóżmy plastikowe nakrętki w rzędzie. Czarne wygląda lepiej. Przykryj soczewkami. Jaka słodka panda! O, gdzie są okulary? Dodaj klocki Lego. Poprawmy urządzenie. Ta lornetka jest bardzo mocna. Wszystko widzisz. Czy wszyscy wyszli? Muszę mieć na nich oko. Mam nadzieję, że policzyłem wszystkich. Witajcie, dzieci. Widzę was. Olafie, Olafie, obudź się. Już tu jesteśmy. A kuku! Odłóż lornetkę. O, przepraszam, czy wszyscy zajęli miejsca? Czas na nas. Marinette i Adrien zostali w tyle i zgubili się. Gdzie jesteśmy? Chodźmy na plażę. Może tam jest reszta. Ha, ale gdzie my jesteśmy? To nie wygląda jak kurort. Och, jest gorąco. Częstuj się. Dzięki, ale nie. Fuj. Nie czuję się za dobrze. Musisz zejść ze słońca. Ale liść nie pomaga. Chwileczkę, mam pomysł. Będziemy potrzebować słomy. Weź papier. Sklej wszystko razem. Voila, gotowe. Przymierz. O wiele lepiej. O, spójrz na te zęby. Złóż ramki. Zrób podstawę. Pomaluj wszystko na biało. Połącz puste boki za pomocą szpikulców. Zakryj górę. Zrobiliśmy szyny z pinezek i kawałków. Małe pręty staną się podporami. Drabina pomoże wejść na górę.
Przymocuj daszek na długich szpikulcach. Teraz ratownik będzie miał trochę cienia. Dzieci się bawią, a Elsa i Olaf chłodzą się na leżakach. Nudy. Przestań, chodź popływać. Ten flaming jest zbyt różowy. Hej, dlaczego to zrobiłaś? Co to za hałas? Dzieci, nie bijcie się. A ty dokąd? Gdy gonił dziewczynkę, Olaf poczuł się jak prawdziwy ratownik. Jestem ratownikiem! Jesteś głupiutki. Zejdź stąd. Weźmy jedną na skoczka. Wytnij otwór w patyczku. Wzmocnij słomkę. To podpora dla nóg. Dodaj fakturę. Ozdób podstawę za pomocą rozpoznawalnego logo. Ach, jestem głodny. Konserwy, częstuj się. Fuj, nie dziękuję. O, pamiętam. Adrian wspiął się do wnętrza kontenera na śmieci i znalazł starego skoczka. Tak łatwiej się przemieszczać. Teraz moja kolej, by spróbować. Wyżej i jeszcze. Mam! Dzieci spędzają czas na plaży. Czas sprawdzić, ile jest osób. Brakuje dwóch. Dlaczego byłem taki nieostrożny? Może to Adrian pływa? A, on się topi. Nie panikujcie, zajmę się wszystkim. Ugnieć piankolinę. Zrób kulkę. Przymocuj do deski. Gotowe. Możemy użyć specjalnej deski, która pomoże Adrianowi wyjść z wody. O, to tylko koszulka. Jak to możliwe? O, zgubiłem ją rano. Dzięki, przyjaciele. A gdzie są Adrian i Marinette? Pożyczmy pastę do zębów. Zakrętka jest w kolorze niebieskim.
Z piankoliny zrobiliśmy język i zęby. Pokryj wszystko lakierem. Każdy usłyszy ten megafon. W mieście jest wycieczka. Oglądamy starożytne ruiny. Czy wszyscy mnie słyszą? Dobrze, a teraz podzielę się jeszcze kilkoma zabawnymi faktami. Jak ona może tak krzyczeć? Megafon. Proszę pani, możemy go pożyczyć? To ważne! Marinette, Adrien, gdzie jesteście? Szukamy was! Haha, prawie nas dopadli. Schowajmy się. Czy to rumba? Będziemy potrzebowali starego uchwytu do osi. Plastikowy element zastąpi łącznik. Zjedzmy trochę ciasteczek. Uformuj ostrza. Dodaj zworki. Będzie neonowo-zielone. Zamocuj na środku pineskę. Przymocuj kabel. Na plaży otwarto letnią kawiarnię. Marinette i Adrien w końcu dotarli na plażę. Chciałabym się napić, a ja chciałbym lody. Proszę. Dzięki, jak miło. Nadal jest za gorąco. Zgadzam się. Mam pomysł. Włączmy wentylator. A, wiatr zwiał na mnie lody. Wyłącz to. Drukarze mają sporo pracy. Wow, ile tu zdjęć! Złóż wiadro. Aha, to klej. Potrzebujemy włosia ze starej szczoteczki do zębów. Pomaluj. Ruszajmy na poszukiwania. Proszę pani, czy widziała ich pani? Nie, przepraszam. Pomogę je rozwieszać. Znajdziemy ich. Dzieci proszą ludzi o informacje. A, odpadam. Kawałki styropianu stały się klockami. Złóż domek z kawałków. A teraz potrząśnij trochę. Miejsce na lody jest gotowe. Wyłóż zamrażarkę pastelowym papierem piankowym.
Ale słodko. Okno jest ozdobione błyszczącą ramką. Wyglądają jak lizaki. Przydadzą się. Przymocuj do osi. Świetnie się rusza. Jaki ładny napis. Powiększ go trochę. Jakie dobre lody. Marinette i Adrien dotarli do parku. Ostrożnie, to Olaf. Gdzie oni są? Szybko schowaj się. Halo, jesteście tutaj? Olaf topi się w gorącym słońcu. Biedactwo. Musimy mu pomóc. Bałwan może wrócić do normalności w lodówce. Lody. Czy to jest smaczne? Cześć! Widzieliście ich? Krowa przyszła po papierze. Złóż pudełka. Musimy tylko rozkleić brakujące plakaty. Spójrzcie, ile płatków. Weźmy trochę. Musimy kupić trochę mleka. Jest smaczne. Co pan poleca? Czekaj, czy to jakiś żart? Proszę, mamy świeże mleko. O, to wy dwoje. Tu jesteście, tak się martwiliśmy. Fajnie wyglądam na tych zdjęciach. Zachowam kartonik na pamiątkę tej wycieczki.